Cappuccino, wino, wino, kieliszki, ziarna, ziarna. Jezu, jakie to jest dobre. Amarena, orkisz, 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 ziarno, paprykę, papryki, cebulę, cebula. Przeliczysz się, koteczku, dzisiaj kiełbaski nie mam tutaj dla ciebie. Papryki, nie będziesz jadł pomidorów, frajerze. No jasne, że nie. Ha. Gatto, gattino. Myśli sobie o mnie, to debil, co mi daje do jedzenia. No ale kolego, co jest? Gattino. Umbryjskie klasyki niechaj będą z wami.